Cześć! Dzisiejszym zaproszeniem na jedną z wielu imprez, jaką organizuję dla moich dzieci, zapraszam Cię na poznanie pięciu trików dziecinnie prostego przygotowania chrzcin, urodzin, roczku, tego, czego potrzebujesz i na co czeka, mam nadzieję, cała Twoja rodzina. Zaraz Ci powiem, dlaczego to robię i jak to robić, żeby to było faktycznie dziecinnie proste.
Tabayka po godzinach.
Po pierwsze, żeby nie przedłużać. I najważniejsze, możesz wszystko olać, albo możesz wszystko mieć, ale bez tego ani rusz. Nastawienie. I wiem, że mogę Cię rozczarować, że to nie jest jakiś twardy tip, argument, mięcho, ale zobaczysz, że jeśli będziesz się cieszyć tym przygotowaniem, jeśli nie weźmiesz na siebie za dużo, jeśli e, samo gromadzenie pomysłów, wykonywanie dekoracji, szykowanie e, pysznego jedzenia w ilościach oczywiście Tobie odpowiadających e, i tym, którzy Ci, mam nadzieję, pomagają, zobaczysz, jak wiele dajesz e, sobie i tej imprezie wigoru, atmosfery, aury. A to jest przecież najważniejsze. Nie robimy tego, bo musimy, tylko robimy, bo chcemy. Dlaczego ja chcę robić takie imprezy? Dlatego, że każdy, yy, każde spotkanie z naszą rodziną przy stole z okazji kolejnych urodzin moich dzieci, chrzcin, pierwszych urodzin, to jest dla mnie taki krok milowy, taki kamień, do którego później mam odniesienie gdzieś tam w tej codzienności, w tym czasie macierzyństwa przepływającego przez ręce. Ja lubię sobie to wspominać, lubię mieć ten punkt odniesienia, ale przede wszystkim imprezowanie, czyli celebracja, taka mniej codzienna e, i wspólne podróżowanie, to jest dla mnie najważniejszy słoik wspomnień, do którego często wracam, jak właśnie ta codzienność przygniata. Więc mam nadzieję, że przekonanie mamy już za sobą. Po drugie, tip wcale nieoczywisty, bo dotychczas rzadko spotykałam się na imprezach właściwie i dla dorosłych, i dla dzieci ze scenariuszem imprezy. Oczywiście nie mam na myśli tego, teraz wchodzimy wszyscy do pokoju, a teraz jemy grillowane bakłażany. Nie, mam na myśli zabawy. Akurat my może jesteśmy trochę cz, ale organizując jeszcze w erze przed dziećmi własne trzydziestki czy parapetówki, zawsze zapewnialiśmy gościom jakieś dwie, trzy zabawy na rozruszanie, na wspólną integrację, zabawy nie wymagające nie wiadomo jakich przygotowań, zabawy proste, zabawy, które po prostu nie polegają na tym, żeby spotkać się i tylko liczyć albo kieliszki, albo kotlety, które jemy.
E, natomiast jeśli chodzi o imprezy dziecięce, no te dzieci uwielbiają, wiecie dobrze, że dzieci uwielbiają harmonogram dnia, tą cykliczność, powtarzalność. Dzieci lubią, jak rodzic wychodzi z jakąś inicjatywą. My naprawdę przez to, że zrobimy im najlepszy tort i nuggetsy, niekoniecznie będziemy rodzicami roku na tej imprezie. Ale jak zaproponujemy jakąś prostą, fajną zabawę, na pewno e, nasze notowania w oczach dzieci wzrosną. Naprawdę to nie muszą być e, scenariusze dziesięciu, piętnastu zabaw. To będą scenariusze dwóch, trzech zabaw. Niech to będą podchody, kalambury, szukanie skarbu. Rzucam teraz przykładami z dzisiejszego dnia kubusiowo-puchatkowego. Ja oczywiście w e-booku zapiszę Ci mnóstwo takich scenariuszy e, zabaw, a Ty tylko wybieraj. I naprawdę zobaczysz, jak ta impreza fajnie nabierze rytmu, tempa i wszyscy goście będą mieli uśmiechy od ucha do ucha. No chyba że będą w jakiejś konkurencji przegrywać, no to wtedy przewidź nagrody pocieszenia. Po trzecie, jeśli mamy już zabawy już za sobą, yy, fajnym tipem, w sumie już coraz bardziej spotykanym i bardzo się z tego powodu cieszę, trochę amerykańskim, ale niekoniecznie go musisz robić aż w tak wow, pinterestowym wydaniu, bo nie o to tu chodzi. Yy, zaraz będę o tym mówić. Natomiast chodzi mi o motyw przewodni. Nieważne, czy to jest kolor, na przykład u nas czerwony i żółty, czy jest to postać z bajki, na przykład Kubuś Puchatek, czy jest to ym, styl, ostatnio było boho, czy dobranocka, yy, czy klocki, yy, cokolwiek, co lubi Twoje dziecko, czy dinozaury, to u niego spowoduje spotęgowanie właśnie tego efektu wow, czyli tych wspomnień, tego docenienia. Kurczę, mama wie, co ja lubię i mama i tata i bliscy zrobili wszystko, żebym ja był otoczony, otoczona dzisiaj właśnie moimi ukochanymi ludźmi i bohaterami z bajek, bo umówmy się, dzieci czasem nas stawiają na <laughs> równi, oby. Więc ten motyw przewodni fajno wprowadza taką atmosferę imprezy i ład na sali. I wspomnienia. I wspomnienia na pewno je potęguje. Cztery. Właśnie a propos tego Pinteresta i amerykańskiego stylu robienia zabaw. Jeśli oglądasz te piękne obrazki i wydaje Ci się, że łe, nie mam talentu, nie mam siły, a przede wszystkim kto za to zapłaci, bo faktycznie girlandy balonowe, jednorazowe, pięknie drukowane talerzyki, kubeczki, to wszystko kosztuje. I umówmy się, to wszystko jest na raz i później ląduje w koszu. Pomijając fakt, że na nasze własne wesele, które trwało jedną noc, wydaliśmy czasem majątek życia, ale powiedzmy, że tutaj aż tak hulać nie musimy. I ja Cię bardzo do tego namawiam. Nie kupujmy znowu nie wiadomo jak drogich gadżetów, akcesoriów do, dla samej organizacji imprezy. Lepiej te, to zaoszczędzić i na przykład kupić lepszej jakości jedzenie albo prezent dla naszego jubilata, który gdzieś tam zostanie na lata.
Zobacz, zobacz, co tu jest użyte. Styropian, bibuła, szary papier, farby. Koc z Ikei jako obrus. Ogranicza nas tylko wyobraźnia. Mam nadzieję, że kasa nigdy nie będzie Ci musiała ograniczać. Dlatego moją ideą w przekazywaniu Ci wszelkich tipów tutaj w mini e-booku, który masz do pobrania za darmo, a link do tego znajduje się w opisie pod tym filmem, zawsze będę kładła nacisk na niskobudżetowe rozwiązania. To Ci mogę obiecać, bo sama nie jestem fanką. Gdzie trzeba wydawać, to trzeba wydawać, ale gdzie można przeoszczędzić, to umówmy się, że będziemy się tego przeoszczędzania uczyć. I po piąte, jak widzisz, mistrzem plastyki nie muszę być, bo to są naprawdę mega proste projekty plastyczne, które robiłam razem z dziećmi w ramach zabawy. I jeśli patrzysz na ten stół i mówisz o rany, ale ile tu się trzeba było napracować i ile tutaj trzeba było umiejętności kulinarnych włożyć. Jak widzisz, fartucha MasterChefa nie mam i mieć go nie będę. Podobno umiem dobrze całkiem gotować, ale nie jakoś wybitnie. Unikam szczególnie w dniu, kiedy mm, wiem, że raczej muszę iść na ilość zaserwowanych potraw. E, idę w prostotę. Idę naprawdę w dobre, sprawdzone przepisy. Czasem kombinuję, czasem się bawię, ale nigdy to nie są jakieś, wiecie, haute cuisine, tak jak to mówią. E, to jest naprawdę kuchnia prosta, kuchnia, gdzie wykorzystuję mm, wiele preproduktów, tak to można powiedzieć, <laughs> do y, większej ilości potraw, a także y, zawsze mam jedną zasadę. Wiem, że na tej imprezie musi być taki scenariusz, czyli przekąska na słono, zanim podam danie główne, sałatka jako ten akompaniament, danie główne, czyli grill, piekarnik, coś, co nie angażuje mojego czasu, bo ja chcę być na imprezie, a nie stać i coś smażyć na, na, na gotowo, na świeżo i deser. Te cztery składowe, czyli tak naprawdę z czterema potrawami ty jesteś królową balu. Natomiast jeśli tylko chcesz i masz na to czas, możesz sobie to, tak jak ja dzisiaj, zmultiplikować w danej ilości, e, gdzie czego więcej. Mam nadzieję, że te pięć tipów e, gdzieś tam Ci rozjaśni w głowie, choć ja tutaj nic odkrywczego nie powiedziałam, gdzieś Ci ułoży w głowie e, Twój pomysł na imprezę dla Twoich dzieci, dla Waszego domu. Pamiętaj, zawsze to będę powtarzać, żyj to za mało, celebruj, zawsze warto e, świętować, celebrować, tworzyć sobie najpiękniejsze wspomnienia, bo życie jest wystarczająco smutne, żeby dać mu e, tą szarością nas za każdym razem gdzieś tam e, razić. Pamiętaj, że w linku pod tym filmem pobierasz sobie mini ebook, jak jeszcze fajniej, jeszcze lepiej, jeszcze prościej i jeszcze taniej zorganizować wyjątkowy kinderbal dla Waszych dzieci, chrzciny, roczek i kolejne urodziny. To są te etapy dzieciństwa naszych dzieci oraz naszego rodzicielstwa. Nie zapominajmy o tym, gdzie mamy absolutnie, całkowicie, bezwstydnie prawo fajnie, wyjątkowo, hucznie to sobie świętować i odhaczać te kamienie milowe na tej naszej wspólnej drodze z naszymi dzieciakami. Gorąco zachęcam Cię do pobrania tego mini e-booka, e, urządzania udanej imprezy, a także e, dzięki temu jesteś zapisana na listę zainteresowanych e, no już grubszą publikacją, e-bookiem, który będzie zawierał scenariusze zabaw, menu, stół słodki i stół słony, multum pomysłów, jeśli chodzi o dekoracje i motywy przewodnie i różne tipy, jak to można recyklingować, przerabiać, żeby ta impreza wyszła tanio, wyjątkowo i naprawdę kreatywnie.
Koniec.